W tym tygodniu odbył się pierwszy duży pokaz projektanta Kristofa Stróżyny. Mieszka on i tworzy głównie w Londynie, ale i u nas jest bardzo znanym projektantem i w Polsce są już dwa butiki Stróżyny. Kristof i jego kolekcja na zimę dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty przyciągnęły tłumy gwiazd. Kreacjom na wybiegu towarzyszył koncert na żywo Moniki Brodki. Jak wygląda kolekcja? Sami widzicie. Jest niezwykle urzekająca i kobieca. Kolekcja jest magnetyzująca i łączy w sobie, zabrzmi to banalnie, ale łączy w sobie idealnie wyważone połączenie klasyki z nowoczesnością. Inspirację do stworzenia tej kolekcji projektant wyłowił z dna morza. Jest mnóstwo faktur z głębin, zatopione ruiny i kolory. Kolory również są z podwodnego świata. Ciemne, tajemnicze i kuszące. Głównie czerń, grafit, burgund i zieleń. Moim zdaniem kolekcja jest szalenie kobieca i zdecydowanie trafia w mój gust. Jest prosta, elegancka, surowa i, minima-, i minimalistyczna. Piszcie, czy Wam się podoba.
Outshine the disco lights as you used to do. And just for tonight, I'll turn myself loose. With your dancing shoes. Will you teach me? You put the music on and I.